Następny rzut Funakoshi`ego. Ostatnio jestem taki, jakiś taki pobudzony, tak? Strasznie jakbym coś wciągnął albo ten, ale nic nie brałem. Zielona herbata z rana na czczo tak na mnie działa. Albo jak mi po prostu odbija, czasem tak mam. Więc kolejny z rzutów Ude wa był Kubiwa, to było otaczanie szyi, a teraz Ude wa to jest okrążanie ramionami, krąg z ramion. Zaraz zobaczymy, dlaczego tak.
Uda 2.
Tak, i zaraz zobaczycie właśnie, mi się tak sobie nasz żarcik taki inteligencki, jacy inteligenci taki żart, Uda 2, więc, ale to dużo mówi o tym obaleniu. Więc partner na przykład chce mnie złapać, dlaczego tak to pokazywał Funakoshi w swojej książce, oczywiście cała masa innych dość funkcjonuje. Chce mnie złapać partner, robię raz, rękami. Funakoshi pokazywał, od razu tutaj schylamy się w dół, kontratak na żebra, teraz dochodzę w dół, hop, przewracam. Zwykły, potoczny teraz, tak, double leg takedown. To z tym, to mogłoby zadziałać względem niewyszkolonego przeciwnika, czyli tak jak zostało pierwotnie zamyślone, pomyślane karate. Na wyszkolonego tutaj w ten sposób nie polecam, raczej nie zadziała. Raczej nie zadziała, więc od razu tak, jeśli chcemy już otaczać ramionami, to raczej w ten sposób raz i stąd albo pchnięciem tu, tam, albo w szyję, albo stąd w uszy, zejście, tak? Jeśli już chcemy trzymać się tych okręgów kontrataku tam. Ale partner chce mnie złapać, robię raz i bezpośrednio wchodzę do tej techniki, od razu jest raz, rozpycham ramiona, dwa, trzy i mam go stąd, tak? To chyba tyle, to chyba tyle. Uda 2, Ude wa, krąg z ramion. Krąg z ramion. Bardzo fajne, bardzo przydatne. Polecamy. Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.